Witam na odcinku z całą paczką Mega Pensji. Jest to kompilacja zdrapek z jednej paczki, które były w miksach na kanale. Zdrapki połączone w jedną całość. Jednocześnie, jak ktoś nie widział, to w prawym górnym rogu albo w opisie pod filmem wyświetla się premierowa paczka Mega Pensji. A teraz nie przedłużając więcej, zapraszam na odcinek.
Numer pierwszy. 36, 16, 33, 13, 18, 12, 37, 31, 46, 17, 7, 38, 15, 43, 39, 9 mega pensja, 21, 26, 49, 42, 14, 23, 34 i 2. I tutaj kontrolne różne. Numer drugi. 39, 36, 49, 21, 40, 44, 43, 1, 42, 28, 31, 23, 29, 38, 37, 26, 47, 5, 4, 17. Mega pensja 15, 14, 19 i 41. No i tutaj pusto. Numer trzeci. 35, 22, 39, 49, 21, 44, 24, 8, 4, 32, 40, 48, 41, mega pensja 23, 43, 29, 28, 19, 37, 9, 34, 16, 42 i 46. Także tutaj kontrolne różne. Numer czwarty.
37, 34, 47, 11, 28, 48, 14, 45, 32, 31, 23, 1, Mega Pensja 3, 13, 22, 19, 21, 43, 49, 33, 12, 26, 39 i 27 obok. I tu kontrolne różne. Numer 5. 43, 33, 6, 7 i 16. 22, 11, 18, 23, 42, 17, 41, 34, 32, 47, 46, 28, 8, 5 i 3, 4, 40, 13, 37 i 19. No i tutaj pusto. Kontrolna różna. Numer 6. 14, 23, 17, 9, 29, 32. No i tutaj na razie nic. No i tutaj pusto. Kontrolna różna. Numer 7.
31, 25, 8, 36 i 15. 34, 33, 39, 26, 23. 37, 47, megapensja 9, 35. 27, 43, 49, 16 i 29. 4, 38, 40, 41 i 48. No i tu kontrolne różne. Megapensja numer 8. 39, 29, 3, 35 i 47. 40, 32, 37, 49, 5. 17, 34, 6, 8, 12, 25, megapensja 9, 15, 48, 31, 4, 33, 27 i 2. No i tu kontrolne różne.
Z numerem 9. 49, 27, 8, 24 i 9. 6, 31, 4, 48, 47. 42, 37, 1, 23, 39. 26, 12, 11, 7, 40.
22, 25, 41, 28 i 44. No i tutaj kontrolne różne, także przegrana. 10. 47, 3, 7, 2 i 6. 49, 5, 26 i 4 i mega pensja. 2, 40, 29, 9, 36. 14, 45, 18, 12, 1. No i tutaj przegrana. A nie, wygrana. O, co ja tu nie zauważyłem. A, no i tutaj pod dwójką wpadła dyszka. Także przynajmniej wpadła dyszka. I kontrolne 3 razy C. Numer 11. 31, 37, 17, 38 i 25. 48, 49, 23, 27, 36. Mega pensja 32, 19, 22, 29. 13, 39, 42, 45, 18. 34, 35, 44, 6, 26 i 21. No i tutaj kontrolne różne. Numer 12. 19, 17, 28, 25 i 5. 17, 40, 17, 38, 43, 26, 48, 14, 45, 19, 24, 15, 35, 39, 7, 49, 42, 4, 11 i 31.
Pod 17 wpada dyszka, pod drugim 17 wpadają dwie dyszki, a pod 19 wpadają kolejne dwie dyszki, czyli w zdrapce z numerem 12 wpada 5 dyszek, elegancko. Numer 13. 9, 25, 34, 33, 23, 29, 5, 15, 22 i 2, 26, 37, 21, 7, 24, 36, 31, mega pensja 1, 35, 16, 42, 19, 27 i 39. No i tutaj kontrolne różne. Numer 14. 6, 13, 48, 32, 36, 34, 46, 35, 38, 42, 28, 4, 8, 18, mega pensja, 33, 12, 49, 29, 15, 25, 37, 7, 26 i 21. No i tu kontrolne różne. Numer 15. 13, 12, 3, 6 i 36. 37, 39, 23, 25, 28, 17, 43, 7, 24, 4, 49, 15, 11, 34 i 8, 9, 1, 46, 27 i 42. I tu kontrolne różne. Numer 16. Wygrywające to 39, 4, 3, 13, 1. 15, 41, 49, megapensja 32, 40, 27, 1, 25 38, 11, 12, 48, 36, 35 i w ostatnim rzędzie mamy tutaj 46, 6, 8, 29 i 22. A pod jedynką wpada dyszka zwrotu i kontrolne 3 razy C. Numer 17. I w megapensji wygrywające to jest 3, 44, 37, 15 i 40. 12, megapensja 32, 38, 42, 46, 1, 34, 7, 43, 16, 41, 2, 36, 18, 28, 27, 4, 29 i 24. No i tutaj kontrolne różne. Z numerem 18. 7, 15, 43, 25 i 33. 40, 29, 14, 24 megapensja. 9, 19, 16, 32, 41, 18, 2, 48, 34, 26, 11, 36, 28, 42 i 17. Także tutaj mega pensja, kontrolne różne. Numer 19. 17, 21, 38, 24 i 48. 38, 25, 45, 22, 4, 3, 39, 24, 15, 37, 36, 34, 49, 6, 28, 42, 2, 16, 19 i mega pensja, a pod 38, a pod 38 wpada dyszka i kontrolne 3 razy G. No i pod 24 wpada jeszcze dyszka, bo G to kontrolne, to dwie dyszki, także tutaj mamy dwie dyszki. Numer 20. 32, 31, 26, 44 i 3. 15, 38, 43, mega pensja 2. 21, 5, 45, 29, 39, 41, 9, 4, 35, 31, 17, 27, 13 i 24. A pod 31, a pod 31 wpada dyszka i kontrolne 3 razy C. Numer 21. 47, 11, 6, 9 i 48. 42, 25, 43, 49, 3, 46, 33, 40, 45, 13, 35, 19, 11, 21, 37, 29, 26, 4, 7 i 44, a pod 11, a pod 11 wpada dyszka, kontrolne 3 razy C. Numer 22. 14, 28, 22, 38, 42, 21, 6, 39, 45, 24, 13, 23, 34, 33, 5, 27, 8, 40, 17, 46, 15, 26, 9, 16 i 34. Tutaj kontrolne różne.
Numer 23. 28, 33, 42, 31 i 29. 38, 15, 39, 44, 9. 3, mega pensja, 35, 27, 45, 23, 19, 40, 26, 21, 12, 32, 41, 43 i 49. I tutaj kontrolne różne. Numer 24. 41, 38, 25, 14, 11, 29, 37, 15, 36, 33, mega pensja 19, 23, 24, 43, 39, 1, 3, 45, 46, 4, 27, 21, 12, 34. Także tutaj kontrolne różne. Ostatnia z paczki. 45, 36, 31, 34 i 5, 42, 6, 7, 35, 17, 29, 9, 27, 32, 3, Mega pensja 13, 37, 21, 16, 2, 22, 8, 33 i 36, a pod 36 wpada 20 zł. I kontrolne 3 razy G.
Podsumowując całą paczkę Mega Pensji, padły 4 zwroty w zdrapce z numerem 10, 16, 20 i 21. Padły dwie wygrane po 20 zł w zdrapce z numerem 19 i 25. A najwyższa wygrana, jaka w paczce się znalazła, to było 5 dych i była w zdrapce z numerem 12. Podsumowując, wpadło 130 zeta na 250 zeta inwestycji, czyli 52% się zwróciło. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, wysokich wygranych, cześć!